Wyobraź sobie, że ojciec Pio ujawnił niewidzialną moc sakramentu bierzmowania, która została ukryta przed większością katolików przez wieki. Sekret ten może odmienić twoje życie duchowe na zawsze. W 1959 roku w klasztorze San Giovanni Rotondo 72-letni ojciec Pio spotkał młodego Polaka, Mariana Kowalczyka z Krakowa, który przybył na pielgrzymkę przed swoim bierzmowaniem. To, co usłyszał od świętego kapucyna, wstrząsnęło nim do głębi i zmieniło całe jego podejście do tego sakramentu. Ojciec Pio ujawnił mu prawdę, której Kościół nie mówi głośno. O niewidzialnej sile duchowej, która zostaje uwolniona podczas bierzmowania, ale tylko wtedy, gdy spełnione są określone warunki. Warunki, o których większość biskupów nie wspomina podczas ceremonii. Czy wiesz, że bierzmowanie to nie tylko symboliczny rytuał przejścia? To duchowa broń, którą Bóg daje każdemu katolikowi do walki z siłami ciemności. Ale ta broń pozostaje bezużyteczna, jeśli nie zostanie właściwie aktywowana przez odpowiednie przygotowanie duchowe. Ojciec Pio wiedział o tym od dzieciństwa. W wieku 15 lat, podczas swojego bierzmowania w katedrze w Benevento, doświadczył mistycznego objawienia. Zobaczył jasne światło, które wypełniło całą świątynię, a w tym świetle ujrzał Ducha Świętego w postaci płomieni ognia, które zstąpiły nie tylko na niego, ale na każdego bierzmowanego. Jednak widział także coś, co przeraziło go na całe życie. Większość tych płomieni gasła tuż po ceremonii. Dlaczego? Bo ludzie nie wiedzieli, jak zachować tę świętą moc w swoich sercach. To właśnie dlatego ojciec Pio przez całe swoje życie ostrzegał Polaków przed lekceważeniem bierzmowania. Wiedział, że naród polski będzie potrzebował tej duchowej siły do przetrwania komunizmu i zachowania wiary. Dzisiaj, w czasach, gdy wiara w Polsce słabnie, gdy młodzi ludzie odchodzą od Kościoła, ta wiedza jest bardziej potrzebna niż kiedykolwiek. Ojciec Pio przewidział te czasy i pozostawił nam konkretne wskazówki, jak przywrócić moc bierzmowania w naszym życiu. Czy ty również czujesz, że twoje życie duchowe mogłoby być silniejsze, że brakuje ci tej mocy, o której mówią święci? Może właśnie dlatego trafiłeś na ten kanał, bo Duch Święty prowadzi cię do odkrycia tej ukrytej prawdy. Jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem tego kanału, naciśnij dzwoneczek, bo dzielę się tutaj najgłębszymi sekretami życia duchowego, które święci przekazywali tylko wybranym. To nie jest przypadek, że oglądasz ten film. To Boża opatrzność. Historia Mariana Kowalczyka z Krakowa to tylko początek. Ojciec Pio ujawnił mu znacznie więcej.
Rzeczy, które mogą całkowicie odmienić twoje rozumienie tego sakramentu. Rzeczy, które Kościół ukrywa, bo boi się, że wierni nie są gotowi na tak głęboką prawdę duchową. Ale ty jesteś gotowy, prawda? Inaczej nie oglądałbyś tego filmu do końca. 15 października 1959 roku Marian Kowalczyk, 17-letni syn górnika z Nowej Huty, przybył do San Giovanni Rotondo z grupą polskich pielgrzymów. Był to szczególny czas. Za 2 miesiące miał przyjąć sakrament bierzmowania w kościele mariackim w Krakowie, ale miał ogromne wątpliwości co do swojej wiary. Komunistyczne władze w Polsce robiły wszystko, aby zniechęcić młodych ludzi do praktykowania religii. W szkołach uczono, że religia to opium dla ludu, a przyjęcie bierzmowania oznaczało często problemy z dostaniem się na studia czy znalezieniem dobrej pracy. Marian stanął w długiej kolejce do spowiedzi u ojca Pio, zastanawiając się, czy w ogóle powinien przyjmować bierzmowanie. Czy to nie jest tylko pusta formalność? Czy rzeczywiście coś się zmieni w jego życiu po tym sakramencie? Gdy wreszcie wszedł do konfesjonału, ojciec Pio spojrzał na niego przenikliwym wzrokiem i powiedział po włosku: Figlio mio, vieni dalla Polonia per la Cresima. Synu mój, przyszedłeś z Polski w sprawie bierzmowania. Marian zbladł. Nie powiedział ani słowa o swoich wątpliwościach, a ojciec Pio już wszystko wiedział. Tak, ojcze, ale nie wiem, czy powinienem... Zaczął niepewnie Marian. Ojciec Pio przerwał mu stanowczym gestem i zaczął mówić o czymś, czego młody Polak się nie spodziewał. Opowiedział mu o swojej własnej wizji podczas bierzmowania w 1899 roku. Widziałem płomienie ognia zstępujące na każdego bierzmowanego, mówił święty kapucyn. Ale większość z tych płomieni gasła jeszcze w kościele. Wiesz dlaczego? Marian potrząsnął głową. Bo ludzie myślą, że bierzmowanie to koniec drogi, a to dopiero początek. Myślą, że wystarczy przyjąć sakrament, a Duch Święty będzie działał automatycznie. To nieprawda. Ojciec Pio wyjaśnił, że bierzmowanie bez odpowiedniego przygotowania wewnętrznego jest jak próba zapalenia mokrego drewna. Płomień może się pojawić, ale szybko gaśnie, bo nie ma odpowiednich warunków do przetrwania. W Polsce, kontynuował ojciec Pio, diabeł będzie szczególnie atakował młodych ludzi po bierzmowaniu. Będzie im wmawiali, że nic się nie zmieniło, że to tylko tradycja, że można żyć bez Boga. I wielu mu uwierzy, bo nie będą wiedzieli, jak używać mocy, którą otrzymali. Marian słuchał z rosnącym przejęciem. Ojciec Pio mówił dokładnie o tym, co sam odczuwał. O tej walce między wiarą a wątpliwościami, o presji otoczenia, o pytaniach, czy Bóg rzeczywiście istnieje i czy ma wpływ na nasze życie.
Ale jest sposób, żeby płomień Ducha Świętego nigdy nie zgasł, szepnął ojciec Pio, pochylając się bliżej. Sposób, którego większość ludzi nie zna. W tym momencie młody Polak poczuł dziwne ciepło w sercu, jakby ktoś zapalił w nim niewielki płomień. Jego wątpliwości zaczęły się rozwiązywać jak mgła na słońcu. Ojciec Pio kontynuował. Widzisz, synu, bierzmowanie daje ci konkretne dary Ducha Świętego. Mądrość, rozum, radę, męstwo, umiejętność, pobożność i bojaźń Bożą. Ale te dary nie działają same z siebie. To jak dostać najlepszy miecz na świecie, ale nie wiedzieć, jak go używać. Co mam robić, ojcze? Zapytał Marian. Odpowiedź ojca Pio była tak konkretna i precyzyjna, że Marian pamiętał ją do końca życia. Ale to, co usłyszał dalej, zaskoczyło go jeszcze bardziej. Ojciec Pio ujawnił mu sekret, o którym większość katolików nigdy nie słyszała. Synu, powiedział ojciec Pio z powagą w głosie, to, co powiem ci teraz, przekaż każdemu Polakowi, którego spotkasz. W Polsce będzie czas wielkiej próby dla wiary, a bierzmowanie będzie jedyną tarczą, która ocali wielu młodych ludzi. Marian Kowalczyk słuchał z bijącym sercem, gdy święty kapucyn ujawniał mu niewidzialną rzeczywistość duchową, która towarzyszy sakramentowi bierzmowania. Większość ludzi nie rozumie, że bierzmowanie to duchowy egzorcyzm, wyjaśnił ojciec Pio. Tak, egzorcyzm. Podczas tego sakramentu Duch Święty nie tylko zstępuje na bierzmowanego, ale również wypędza z jego duszy wszystkie siły ciemności, które zbierały się tam od chrztu. Ojciec Pio opowiedział Marianowi o swoich mistycznych wizjach podczas udzielania bierzmowania w San Giovanni Rotondo. Widział, jak z młodych ludzi wychodziły czarne cienie w momencie namaszczenia krzyżmem świętym. Widział, jak demony opuszczały ich ciała, wydając przeraźliwe krzyki, które słyszał tylko on. Ale widzisz, synu, to nie koniec. Diabeł nie poddaje się tak łatwo. Po bierzmowaniu atakuje ze zdwojoną siłą, próbując odzyskać to, co stracił, i jeśli bierzmowany nie wie, jak się bronić, może paść jego ofiarą. W polskiej tradycji katolickiej bierzmowanie zawsze było traktowane jako sakrament dojrzałości chrześcijańskiej. Ale ojciec Pio ujawniał głębszą prawdę. To sakrament duchowej wojny. Każdy bierzmowany staje się żołnierzem Chrystusa w dosłownym znaczeniu tego słowa. W Polsce, kontynuował święty, widziałem w wizji wielkie prześladowania. Komunizm to tylko zewnętrzna forma. Prawdziwa walka toczy się w sferze duchowej. Diabeł chce zniszczyć polską wiarę przez młodych ludzi. Jeśli zdoła przekonać ich, że bierzmowanie to tylko formalność, wygra połowę bitwy.
Ojciec Pio wyjaśnił Marianowi, że każdy z siedmiu darów Ducha Świętego ma konkretne zastosowanie w walce duchowej. Mądrość pozwala rozpoznawać pokusy diabła, rozum odróżniać prawdę od kłamstwa, rada znajdować właściwe rozwiązania w trudnych sytuacjach. Ale najważniejszy jest dar męstwa. To jedyny dar, który pozwala młodemu człowiekowi powiedzieć nie presji środowiska, nie pokusie, nie wszystkiemu, co odciąga od Boga, tłumaczył święty kapucyn. W 1959 roku słowa te brzmiały proroczo. Marian nie mógł jeszcze wiedzieć, że za kilka lat będzie świadkiem wydarzeń marca 68, stanu wojennego, systematycznego niszczenia religii w szkołach i mediach. Nie wiedział, że jego pokolenie będzie pierwszym, które będzie musiało bronić wiary w warunkach totalnej wojny kulturowej. Ojciec Pio ostrzegał go także przed inną niebezpieczną tendencją. Wielu ludzi myśli, że po bierzmowaniu stają się automatycznie świętymi. To groźny błąd. Bierzmowanie daje narzędzia do świętości, ale nie daje świętości gotowej. To jak dostać instrumenty muzyczne, nadal musisz się nauczyć na nich grać. Saint wyjaśnił, że w tradycji mistycznej Kościoła bierzmowanie nazywane jest małym zielonymi świątkami. Tak jak w wieczerniku apostołowie otrzymali moc Ducha Świętego do głoszenia Ewangelii, tak każdy bierzmowany otrzymuje indywidualną misję od Boga. Ale tu jest pułapka, ostrzegał ojciec Pio. Jeśli bierzmowany nie odkryje swojej misji w ciągu roku po sakramencie, dary zaczynają słabnąć. To jak talent zakopany w ziemi, zamiast rosnąć, marnieje. W polskiej kulturze katolickiej bierzmowanie często traktowane było jako koniec edukacji religijnej. Rodzice i księża czasami sugerowali, że po bierzmowaniu młody człowiek wie już wszystko, co potrzebne do zbawienia. Ojciec Pio ostro sprzeciwiał się takiemu myśleniu. To dopiero początek prawdziwej przygody z Bogiem, mówił z pasją. Bierzmowany dostaje klucze do skarbca duchowego, ale nadal musi nauczyć się, które drzwi otwierać i kiedy. Teraz powiem ci, jak zachować moc bierzmowania na całe życie, szepnął ojciec Pio, a jego oczy zabłysły tajemniczym światłem. To modlitwa, której nikt ci nie nauczy w katechezie. Marian Kowalczyk słuchał z zapartym tchem, gdy święty kapucyn ujawniał mu sekret, który otrzymał bezpośrednio od samego Ducha Świętego podczas 18-godzinnych modlitw w celi klasztornej. Przez pierwszych 40 dni po bierzmowaniu musisz codziennie odmawiać specjalną modlitwę do Ducha Świętego o godzinie, w której przyjąłeś sakrament. Ta modlitwa aktywuje każdy z siedmiu darów osobno. Ojciec Pio wyjaśnił, że większość ludzi popełnia fundamentalny błąd. Myślą, że dary Ducha Świętego działają automatycznie po bierzmowaniu. W rzeczywistości każdy dar musi być świadomie obudzony przez konkretną modlitwę i konkretne czyny.
W pierwszy dzień po bierzmowaniu modlisz się o dar mądrości i prosisz Ducha Świętego, żeby pokazał ci jedną prawdę o Bogu, której dotąd nie znałeś. W drugi dzień prosisz o dar rozumu i czytasz fragment Pisma Świętego, prosząc o głębsze zrozumienie. I tak dalej przez 40 dni. To było rewolucyjne podejście. W 1959 roku katecheza koncentrowała się głównie na memoryzowaniu modlitw i prawd wiary. Nikt nie uczył, jak praktycznie używać darów Ducha Świętego w codziennym życiu. Ale ojciec Pio poszedł jeszcze dalej. Ujawnił Marianowi tajną modlitwę, którą sam otrzymał w wizji w 1918 roku, w tym samym okresie, gdy pojawiły się na jego ciele stygmaty. Duchu Święty, Ty, który zstąpiłeś na mnie w bierzmowaniu, przywróć płomień, który zapalałeś w moim sercu. Niech każdy z 7 darów płonie we mnie jak żywy ogień. Uczyń mnie żołnierzem Chrystusa, który nigdy nie porzuci broni w walce duchowej. Tę modlitwę, instruował święty, musisz odmawiać codziennie przez całe życie, najlepiej tuż po przebudzeniu. Ale uwaga, nie może to być mechaniczne mówienie słów. Musisz wyobrażać sobie płomienie ognia wchodzące do twojego serca z każdym słowem. Ojciec Pio wyjaśnił także, dlaczego polska tradycja wybierania imienia świętego podczas bierzmowania ma tak wielkie znaczenie duchowe. Święty, którego imię wybierasz, staje się twoim duchowym dowódcą w walce przeciwko złu. Ale większość ludzi wybiera imię, nie znając życia tego świętego. To jak zapisywać się do armii, nie znając swojego generała. Dla Mariana była to prawdziwa rewelacja. Planował wybrać imię Stanisław, bo to imię nosił jego dziadek, ale ojciec Pio ostrzegł go. Nie wybieraj imienia z sentymentu. Módl się przez tydzień przed bierzmowaniem i proś Ducha Świętego, żeby pokazał ci, który święty ma być twoim duchowym przewodnikiem. Święty Kapucyn ujawnił także sekret przygotowania do bierzmowania, o którym nie mówi się w katechezie. Tydzień przed sakramentem musisz każdego dnia zadać sobie pytanie, czy jestem gotowy poświęcić życie za Chrystusa? Jeśli odpowiedź brzmi nie wiem lub może, to nie jesteś gotowy. Bierzmowanie bez gotowości do męczeństwa to tylko pusta formalność. Te słowa brzmiały dramatycznie, ale ojciec Pio mówił z doświadczenia. Widział setki młodych ludzi, którzy przystępowali do bierzmowania bez świadomości, na co się decydują. Potem ich życie duchowe pozostawało stagnacyjne, bo nie zrozumieli, że otrzymali wezwanie do heroizmu. Jest jeszcze jeden sekret, dodał na końcu. Po bierzmowaniu przez pierwszych 30 dni nie możesz popełnić żadnego grzechu ciężkiego.
To okres, kiedy Duch Święty buduje w twojej duszy duchową fortecę. Jeśli zniszczysz ją grzechem w tym czasie, będzie znacznie trudniej ją odbudować później. Dla Mariana było to jasne ostrzeżenie. Okres po bierzmowaniu to nie czas na eksperymenty z grzechem, ale czas budowania najsilniejszych duchowych fundamentów na całe życie. 27 października 1959 roku Marian Kowalczyk wrócił do Krakowa całkowicie odmieniony. Słowa ojca Pio płonęły w jego sercu jak żywy ogień. Przygotowywał się do bierzmowania według wskazówek świętego kapucyna. Codziennie pytał siebie, czy jest gotowy umrzeć za Chrystusa. 16 grudnia 1959 roku, dokładnie o godzinie 15:30 w kościele mariackim w Krakowie, biskup Karol Wojtyła udzielił bierzmowania grupie młodych ludzi, w tym Marianowi. W momencie namaszczenia krzyżmem świętym Marian poczuł niezwykłe ciepło rozlewające się po całym ciele, to samo ciepło, które odczuł w konfesjonale u ojca Pio. Przez następnych 40 dni Marian wypełniał dokładnie instrukcje świętego kapucyna. Codziennie o 15:30 odmawiał tajną modlitwę do Ducha Świętego, prosząc o uaktywnienie kolejnych darów. I rzeczywiście, każdego dnia odkrywał w sobie nowe zdolności duchowe. Dar mądrości pozwolił mu rozpoznać, które książki budują wiarę, a które ją niszczą. Dar rozumu pomógł mu przygotować się do dyskusji z komunistycznymi profesorami na studiach. Dar rady sprawił, że koledzy zaczęli przychodzić do niego po wskazówki w trudnych sprawach życiowych. Ale najważniejszy okazał się dar męstwa. W 1968 roku, podczas wydarzeń marcowych, gdy władze komunistyczne rozpętały kampanię antykatolicką, Marian miał odwagę otwarcie bronić wiary na uczelni. Nie bał się konsekwencji, wiedział, że Duch Święty da mu siłę do zniesienia wszelkich prób. W 1981 roku, podczas stanu wojennego, Marian organizował tajne spotkania modlitewne w swoim domu. Gdy milicja przyszła z rewizją, ukrył uczestników w piwnicy i sam przyjął całą odpowiedzialność. Spędził 6 miesięcy w więzieniu, ale jego wiara nie została nadszarpnięta. Przeciwnie, wzmocniła się jeszcze bardziej. Przez całe życie Marian przekazywał sekret ojca Pio kolejnym pokoleniom Polaków. Uczył swoich dzieci i wnuków prawdziwego znaczenia bierzmowania. Dzięki temu jego rodzina pozostała wierna Bogu nawet w najtrudniejszych czasach transformacji ustrojowej i kryzysu wiary w Polsce. Dzisiaj, gdy patrzymy na kryzys Kościoła w Polsce, słowa ojca Pio brzmią proroczo. Młodzi ludzie masowo odchodzą od wiary, bo nikt nie nauczył ich, jak używać mocy otrzymanej w bierzmowaniu. Traktują ten sakrament jak zakończenie szkoły religijnej, nie rozumiejąc, że to dopiero początek prawdziwej przygody duchowej.
Jeśli jesteś po bierzmowaniu, ale czujesz, że twoje życie duchowe nie kwitnie, nie jest za późno. Możesz wrócić do tego sakramentu przez modlitwę Ojca Pio. Możesz poprosić Ducha Świętego o ponowne rozpalenie płomieni darów w twoim sercu. Modlitwa objawiona Ojcu Pio. Duchu Święty, Ty, który zstąpiłeś na mnie w bierzmowaniu, przywróć płomień, który zapalałeś w moim sercu. Niech każdy z siedmiu darów płonie we mnie jak żywy ogień. Uczyń mnie żołnierzem Chrystusa, który nigdy nie porzuci broni w walce duchowej. Amen. Odmawiaj tę modlitwę przez 40 dni codziennie o tej samej godzinie. Zobaczysz, jak twoje życie duchowe zacznie się rozwijać w sposób, o którym nigdy nie marzyłeś. Niech święty Ojciec Pio będzie twoim duchowym przewodnikiem na drodze do świętości.